Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku F C Barcelona zadłużona na niemal pięćset milionów euro. Transfer Milika na trybuny, De Laurentiis wściekły na Juventus. Cristiano Ronaldo stanie przed sądem. Brzęczek już w Sopocie, dołączył do swoich reprezentantów. Griezmann nie jest szczęśliwy w Barcelonie. Deschamps o swoim reprezentancie. Boniek krytykuje Jerzego Brzęczka. Pandemię wiadomo czego odczuły wszystkie kluby na świecie. W poprzednim materiale informowałem o zwolnieniu maskotki angielskiego Arsenalu, która nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku zabawiała kibiców na Highbury, a potem na Emirates Stadium. Fatalne wieści napłynęły z F C Barcelony. Przedstawiciele tego klubu pokazali finansowy raport za sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Z niego możemy wyczytać zadłużenie, które sięga niemal pięciuset milionów euro. Dokładniej jest to kwota czterystu osiemdziesięciu ośmiu milionów euro. Raport przedstawia również straty poniesione w związku z pandemią. Mowa o czterdziestu siedmiu milionach przychodu z dnia meczowego, trzydziestu pięciu milionów ze sprzedaży w klubowych sklepikach oraz osiemnastu milionów spowodowane zamknięciem muzeum. W związku z tym postanowiono jak najszybciej pozbyć się piłkarzy, którzy są na wysokich kontraktach. Chodziło między innymi o Luisa Suareza czy Arturo Vidala. Duma Katalonii w najbliższych miesiącach i latach będzie zmuszona mocno zacisnąć pasa. Niestety raport ten pokazuje nieudolność obecnego zarządu z Bartomeu na czele. Takiego transferu Milik z pewnością się nie spodziewał. Polak myślał o Juventusie, Evertonie czy A S Romie, a skończyło się na trybunach. Napastnik w ostatniej chwili odrzucił ofertę Fiorentiny, skazując się tym samym na miesiące stagnacji. To, że nie zobaczymy Milika w koszulce Napoli, jest niemalże pewne. Pytanie, jak długo będzie jej piłkarzem. Już w styczniu będzie mógł bez problemu podpisać kontrakt z nowym klubem. Największy problem stanowią przyszłoroczne Mistrzostwa Europy. Bez regularnej gry Arek będzie cieniem samego siebie na mistrzowskiej imprezie. Wróćmy jednak do samych kulis potencjalnego transferu do Juventusu. Według włoskiej La Repubblica De Laurentiis był wściekły na działaczy Starej Damy po tym, jak podeszli do sprawy transferu Milika. Właściciel Napoli jest zdruzgotany stratą kilkudziesięciu milionów euro, które mógł zarobić na swoim piłkarzu. W związku z tym Aurelio nie chciał dogadać się z Juve w kwestii przełożenia meczu minionej kolejki Serie A. Napoli wtedy nie wyleciało do Turynu z powodu wykrycia koronawirusa w ich zespole. Relacje na linii Turyn-Neapol od lat były napięte. Jednak po ostatnich incydentach z pewnością atmosfera jest jeszcze gorętsza.
Wielokrotnie już był opisywany temat Cristiano Ronaldo i jego domniemanego gwałtu na Kathryn Majordze, do którego miało dojść w dwa tysiące dziewiątym roku. Jak do tej pory sprawa ta nie trafiła na wokandę sądową, ponieważ nie było wystarczająco dowodów. Kobieta jednak postanowiła wytoczyć powództwo cywilne i chce otrzymać od Portugalczyka dwieście dziesięć tysięcy dolarów odszkodowania. Według The Mirror Mayorga ma się powoływać na brak zrozumienia warunków o zachowaniu poufności, które zostało zawarte w dwa tysiące dziesiątym roku. Jeżeli strony nie uzyskają porozumienia, będzie musiał zająć się tym wymiar sprawiedliwości. Ronaldo i Mayorga mają czas do grudnia przyszłego roku. Na ten miesiąc wyznaczona jest pierwsza rozprawa w tej sprawie. Jakiś czas temu okazało się, że u Jerzego Brzęczka wykryto obecność wirusa. W związku z tym pod dużym znakiem zapytania była jego obecność na zgrupowaniu reprezentacji Polski. Na szczęście kolejne testy dały wynik negatywny i selekcjoner mógł udać się do Sopotu do swoich kadrowiczów. Brzęczek pojawił się na wtorkowej konferencji prasowej i był do dyspozycji dziennikarzy. Selekcjoner przyznał, że w dzisiejszym meczu z Finlandią zagra w bramce Bartłomiej Drągowski. Będziemy chcieli dać szansę tym, którzy do tej pory grali mniej, zawodnikom młodym, w tym debiutantom. Mogę zdradzić, że w bramce stanie Bartłomiej Drągowski. Na początku konferencji złą informację podał rzecznik prasowy reprezentacji Jakub Kwiatkowski. Wśród powołanych kadrowiczów jest piłkarz, którego test wykazał obecność koronawirusa w organizmie. Brzęczek zapowiedział, że w jego miejsce zostanie powołany inny reprezentant. Każda tego typu wiadomość jest zła. To nam utrudnia pracę i pokazuje, jak musimy uważać. Niewykluczone, że w miejsce tej osoby powołamy kogoś innego. Po konferencji prasowej Jakub Kwiatkowski na Twitterze wyjawił, kto jest zarażony. Wczoraj wieczorem zawodnicy i sztab szkoleniowy reprezentacji Polski przeszli testy na obecność koronawirusa. Niestety test Macieja Rybusa dał wynik pozytywny. Zawodnik został odizolowany od reszty grupy i zostały wszczęte odpowiednie procedury sanitarne. Według informacji dziennikarza Tomasza Włodarczyka z portalu meczyki kropka p l dodatkowe powołania otrzymają Alan Czerwiński z Lecha Poznań oraz Rafał Pietrzak z Lechii Gdańsk. Mecz z Finlandią już dziś wieczorem w Gdańsku. Jak obstawiacie wynik meczu? Dawajcie swoje typy w komentarzach. Antoine Griezmann był wręcz pożądany w F C Barcelonie. Sam Francuz palił się do gry na Camp Nou. Jednak od czasu transferu Antoine ani razu nie pokazał, że jest wart ponad sto milionów euro. Francuz ma pecha, ponieważ jego przyjście nałożyło się z fatalnym okresem w Dumie Katalonii. W związku ze swoją sytuacją Antoine nie jest szczęśliwy w Barcelonie. W jednym z wywiadów przyznał to Didier Deschamps, który rozmawiał ze swoim kadrowiczem. Rozmawiałem z nim długo na ten temat. Jestem pewien, że nie jest zadowolony z obecnej sytuacji. On nie jest szczęśliwy w Barcelonie. Antoine gra tam w tej chwili na prawej stronie. On woli grać w środkowej części boiska. Tam czuje się znacznie lepiej, ale trener Koeman widzi go w innej roli. Musi się dostosować. Największym problemem Griezmanna w F C Barcelonie jest to, że kolejni szkoleniowcy nie byli w stanie wyciągnąć z niego maksimum potencjału. Podkreślił to również Deschamps.
Dla mnie jest jeszcze bardziej skuteczny, gdy jest w centrum gry, kiedy jest w stanie dużo dotykać piłki. Antoine nigdy nie narzeka, ale aby w pełni wykorzystać jego potencjał, zawsze lepiej, gdy gracz jest na najlepszej pozycji. Zobaczymy, czy Ronald Koeman będzie w stanie wyciągnąć z Francuza więcej. Jeżeli piłkarz znowu nie spełni oczekiwań, najprawdopodobniej pożegna się z Camp Nou. Zbigniew Boniek jak do tej pory zawsze bronił decyzji i wyników Jerzego Brzęczka. Ostatnio jednak prezes P Z P N-u wyraził wątpliwości co do efektów pracy selekcjonera. W rozmowie z Przemysławem Langierem z serwisu gol kropka p l przyznał, że styl prezentowany przez biało-czerwonych nie jest idealny. Nikt tu nie jest szczęśliwy z powodu jakości gry. Czasem myślę, że wolałbym przegrać cztery do pięciu niż zremisować zero do zera. Nigdy nie kochałem taktyki lewy prosty i uciekaj. Natomiast podkreślam, ja w Jerzego Brzęczka wierzę. Ma u mnie totalne poparcie. Gdyby było inaczej, naprawdę potrafiłbym podjąć trudną decyzję. Boniek ma również zastrzeżenia do kontaktów Brzęczka z mediami. Bycie selekcjonerem wymaga też umiejętności komunikacji z dziennikarzami. Nie można was wszystkich wrzucać do jednego worka. Hejt i trolling dziś jest wielki, ale przecież nie z każdej strony. Poza tym z tym trzeba żyć i nie może to wpływać na relacje z wszystkimi ludźmi. Jurek powinien zrobić sobie rachunek sumienia, gdzie popełnił w tej kwestii błędy, co powoduje, że nastawienie do niego jest takie, a nie inne. Co powoduje, że negatywna narracja jest tak mocna. Jednocześnie Boniek cały czas deklaruje, że Jerzy Brzęczek ma jego pełne poparcie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, zachęcam do ocenienia filmu i subskrypcji kanału na dole po codzienny zastrzyk futbolu. Widzimy się już jutro, do zobaczenia! Partnerem, sponsorem i wsparciem tego kanału jest sklep Ostatni Gwizdek Shop. Znajdziesz w nim koszulki, bluzy i wiele więcej gadżetów związanych z piłką nożną. Link znajdziesz w opisie.